Gość poranka.
Witam Państwa serdecznie, nazywam się Dominik Jaroszewski, a dziś naszym gościem diecezjalny duszpasterz Straży Pożarnej, ksiądz kanonik Roman Bagiński. Witam serdecznie.
Witam serdecznie, chciałem tylko pewną poprawkę nanieść, że jestem powiatowym kapelanem Straży Pożarnej.
Wobec tego witamy serdecznie powiatowego kapelana Straży Pożarnej. Dziś spotykamy się przy okazji wyjątkowego dnia dla strażaków, mianowicie Dnia Strażaka, który obchodziliśmy tak hucznie na placu przed ratuszem. Tam 30 strażaków zostało awansowanych na wyższe stopnie. Dla 30 strażaków były także za zasługi specjalne medale. 5 strażaków złożyło przysięgę jako nowi w tych szeregach. Proszę, niech ksiądz powie, według obserwacji księdza, jak ważna jest rola strażaka w naszym społeczeństwie?
Dzisiaj były takie obchody w Płocku Dnia Strażaka Straży Zawodowej. I tak zawsze jest, że na początku maja to jest związane oczywiście ze świętem strażaków, świętym Florianem. Są obchody Dnia Strażaka tu w Płocku powiatowe, ale generalnie w całym powiecie, właściwie w całej Polsce te obchody są strażaka właśnie na początku maja z okazji święta patrona świętego Floriana. No, tak jak myślę, że każda grupa zawodowa, każda jakaś grupa, która służy ludziom, no oprócz tych codziennych spraw, zadań, obowiązków, tej szarości, no chce mieć taki dzień, kiedy będą świętować, kiedy będą też jako ludzie wierzący, bo strażacy to generalnie ludzie wierzący, dziękować świętemu Florianowi za opiekę, za wsparcie i prosić o błogosławieństwo, ale też jest czas właśnie wyróżnień, oznaczeń, żeby docenić wszystkich tych, którzy codziennie taką zwykłością, szarością po prostu służą ludziom i zasługują na szacunek, bo jak ostatnie badania pokazują, 95% Polaków bardzo ceni sobie służbę strażacką.
No właśnie, mówią o tym badania. Przed chwilą ksiądz zauważył także, że strażacy to osoby bardzo wierzące, które utożsamiają się z wiarą. Można powiedzieć, że troszeczkę idą oddzielnym tym torem, jeżeli mówimy o różnych służbach, porównując ich czy to do policji, czy nawet do lekarzy. Strażacy są wciąż w naszej świadomości jako bohaterowie. I o czym to świadczy? Czy to pokazuje, że ich praca jest zawsze tak samo sumienna i tak samo dobra?
To znaczy, wie pan, no, w każdej grupie zawodowej, w każdej grupie ludzi są różni. Pewnie ci, którzy czynią to z powołania, inni czasami może z konieczności, jeszcze inni tak z przyzwyczajenia, z nawyku, ale niewątpliwie służba strażaków, no, tym trochę różni się od innych, że generalnie poza oczywiście tą służbą zawodową strażaków są to ochotnicy. Oni nie muszą tego robić, ale z własnej nieprzymuszonej woli no, gromadzą się, ćwiczą, doskonalą się, by po prostu coraz bardziej skutecznie sprostać tym zadaniom, które dzisiaj przed strażakami są, bo to generalnie nie chodzi tylko oczywiście o pożary dzisiaj, Ale tych obszarów działań, tej pomocy człowiekowi jest bardzo, bardzo wiele. Tu u nas w Płocku szczególnie strażacy no, jakoś sprawdzają się, myślę, szczególnie przy powodzi chociażby, jak ten rejon, nasz rejon jest dość może często nie, ale doświadcza tych sytuacji i tutaj strażacy są niezastąpieni.
No właśnie, strażacy, którzy kojarzą nam się z gaszeniem pożarów, ale jakby pożary w ich działaniach to tylko pewna część. Ja dzisiaj sprawdziłem i natknąłem się na pewne statystyki, w których na zeszłorocznych prawie 2300 interwencji można by powiedzieć tylko 650 to były pożary, ale to przecież, tak jak ksiądz powiedział, powodzie czy różne interwencje przy okazji zagrożeń chemicznych dla obszarów, w których mieszkają ludzie, no to ogromna rzecz. My czasami chyba nawet nie zdajemy sobie sprawy, ile strażacy muszą poświęcić i w jak dużym bezpieczeństwie są, jeżeli no, przychodzą na służbę każdego dnia.
No oczywiście, że tak. No, mówi pan oczywiście o pożarach, o powodziach, o innych sytuacjach, ale takim bardzo częstym dzisiaj powodem, że strażacy są wzywani i przybywają często jako pierwsi, są wypadki komunikacyjne.
Tak, w których strażacy też przyczyniają się, szczególnie jeżeli na przykład kierowca jest uwięziony w samochodzie.
Tak, tak. Tak, mają taki bardzo specjalistyczny sprzęt, który no, pomaga, by pomóc właśnie tym, którzy są w potrzebie, ale też zdarza się często, że zanim jeszcze przyjdzie karetka, zanim przyjdzie policja, to oni już są. I ta pierwsza pomoc, zresztą swego czasu sam tego doświadczyłem, jest bardzo potrzebna i też fachowo udzielana i taka skuteczna.
Idzie właśnie od nich. Proszę księdza, kończąc naszą rozmowę, jak moglibyśmy do naszych słuchaczy zwrócić się i jak ich poprosić o to, aby oni strażaków w tej swojej misji wspierali?
No, jako ksiądz i to jeszcze kapelan strażaków, to przede wszystkim apeluję o taką modlitwę w intencji strażaków i ich służby, ale też taką życzliwość, wyrozumiałość i wsparcie na co dzień. Wbrew wszystkiemu strażacy to są też ludzie, którzy mają świadomość swojej misji, ale też potrzebują takich dobrych jakichś słów, życzliwych słów, słów takiego wsparcia, pociechy, gratulacji. To też jest, myślę, że bardzo potrzebne dla takiej ich codziennej służby.
Wobec tego dziękuję bardzo księdzu za przybycie do studia.
Dziękuję ślicznie.
Naszym gościem był ksiądz kanonik Roman Bagiński, który jest powiatowym kapelanem Straży Pożarnej.
Bardzo pięknie. Dziękuję.
Ja dziękuję Państwu za uwagę. Pozdrawiam, Dominik Jaroszewski.
Gość poranka.